Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem o Wielkim Kanionie Kolorado. Zapraszam na film. Wielki Kanion znajduje się w Stanach Zjednoczonych, w stanie Arizona. Został on wyrzeźbiony przez rzekę Kolorado. Kanion ma ponad czterysta kilometrów długości oraz prawie trzydzieści kilometrów szerokości. Jego głębokość to około dwa kilometry. Co ciekawe, pierwszym Europejczykiem, który dotarł do Wielkiego Kanionu, był hiszpański badacz Garcia López de Cárdenas. Dokonał tego w tysiąc pięćset czterdziestym roku. Ten wspaniały obiekt jest wynikiem działania erozji, która odsłania jedną z najbardziej kompletnych kolumn geologicznych na naszej planecie. W tysiąc dziewięćset ósmym roku Wielki Kanion został pomnikiem narodowym, natomiast kilka lat później został oficjalnie uznany za park narodowy. Znajduje się on również na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Co ciekawe, tereny kanionu mają najczystsze powietrze w całych Stanach Zjednoczonych. Na jego terenie występuje wiele roślin. Samych gatunków jest aż tysiąc siedemset trzydzieści siedem. Są to przede wszystkim rośliny naczyniowe. Występują tam również grzyby, porosty i mchy. Jeśli chodzi o zwierzęta, to można spotkać tam antylopy, lwy górskie, bieliki, skorpiony oraz wiele innych ciekawych zwierząt. Nasz omawiany obiekt należy do jednej z największych atrakcji przyrodniczych na świecie. Dla turystów czeka między innymi Canyon Skywalk, czyli most wspornikowy, który jest w kształcie podkowy. Dla miłośników sportu również coś się znajdzie. Odbywa się tam tak zwany ultramaraton Wielkiego Kanionu. Jest to dwudziestoczterogodzinny wyścig dla biegaczy. Niestety w tym wspaniałym miejscu zdarzają się wypadki. trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku doszło tam do wielkiej katastrofy lotniczej dwóch samolotów. Do kolizji doszło nad Parkiem Narodowym Wielkiego Kanionu.
Katastrofy nikt nie przeżył. Na sam koniec warto zwrócić uwagę na to, że Wielki Kanion nie jest największym kanionem na naszej planecie. Te miano posiada kanion, który znajduje się w Tybecie. Natomiast największy kanion w Układzie Słonecznym znajduje się na Marsie i nosi nazwę Valles Marineris. W dzisiejszym odcinku to koniec. Do zobaczenia w kolejnym materiale.